Cuando acecha la maldad to horror z Argentyny w reżyserii Demiana Rugny. Film ten pod angielskim tytułem When Evil Lurks jest dostępny w tym momencie na portalu Shudder. Jest to film, o którym chciałam z Wami porozmawiać dzisiaj, chociaż nie można go totalnie obejrzeć w Polsce, o ile nie ma się V P N-a albo nie kombinuje się w jakiś inny sposób. Ale przyznam się szczerze, po obejrzeniu go zwyczajnie nie mogę się oprzeć. Film opowiada historię dwóch braci, którzy napotykają na swojej drodze osobę opętaną i próbując ratować miasteczko, w którym żyją, sprowadzają na nie zagładę. Film ten przykuł moją uwagę, bo przynajmniej dwóch youtuberów, których regularnie oglądam, zrobiło jego recenzję i bardzo chwaliło ten film. A ponieważ żyjemy w takich wspaniałych czasach, że mamy V P N-y i kolegów z zagranicy, no to jakimś sposobem udało mi się dotrzeć do tego filmu. Ale nie sięgnęłam po niego tylko i wyłącznie dlatego, że to była polecajka youtuberów, których oglądam, tylko na moje zainteresowanie złożyło się tak naprawdę kilka czynników. Pierwszym z nich było to, że ja po prostu lubię horror hiszpańskojęzyczny, czy to hiszpański, czy to pochodzący z Ameryki Południowej, Ameryki Łacińskiej, czy jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, bo oni się po prostu nie pierdzielą, bo oni się nie stosują, w dupie mają jakieś zamerykanizowane normy i to, co można pokazać w kinie, czego nie można pokazać w kinie, co spowoduje, że publiczność nie pójdzie do kina i nie wyda pieniążków i panowie producenci w Hollywoodzie nie zarobią sobie na kolejny jacht. Tam nie ma czegoś takiego, że o nie, może zróbmy ten film mniej krwawy, żeby dostać kategorię P G trzynaście, żeby więcej ludzi poniżej osiemnastego roku życia mogło na niego pójść. Tylko jak film ma być bolesny, obrzydliwy, okrutny, niepokojący, to po prostu taki jest. I nie ma w tym kinie bardzo często jakiejś takiej zabawy w ucinanie kadru przed jakimś takim big revealem. Jak mamy patrzeć na ohydę, obrzydliwość i przemoc, to będziemy musieli na to patrzeć. Czy nam się to podoba, czy nie. Przy czym jeśli nam się nie podoba, to po co tak naprawdę sięgamy po taki gatunek? Jeśli ktoś ogląda mój kanał od jakiegoś czasu, to doskonale zdaje sobie już pewnie sprawę z tego, że ja w momencie, kiedy siadam do horroru, to oczekuję krwi, flaków i cierpienia. A jeśli dwóch youtuberów, których często oglądam, mówi, że ten film jest mi to w stanie dostarczyć, no to mnie nie trzeba większej rekomendacji. No i obwieszczam, że tak, body horror w tym filmie jak najbardziej występuje i to jest właśnie taki hiszpańskojęzyczny body horror. Jak ma być krew, miazga, mózgi, urwane kończyny, dużo rozmaitych wydzielin, to będziemy to oglądali w pełnej krasie. Przy czym ja nawet jeśli film jest reklamowany jako najbardziej krwawy, najbardziej obrzydliwy, najbardziej graficzny, jaki ktokolwiek kiedykolwiek widział, to ja z reguły stwierdzam, że mm, mogłoby być bardziej. I wtedy zawsze zadaję sobie pytanie, czy nie powinnam zasięgnąć porady specjalisty. Ale jeszcze sobie nie odpowiedziałam na to pytanie, bo chyba nie jestem na to gotowa. To, co w tym filmie zdecydowanie mnie urzekło, to jest to, że bardzo szybko orientujemy się, że ten film wykracza poza pewnego rodzaju przyjęte normy i reguły. On za nic sobie ma swego rodzaju dekorum, w którym odgórnie jest tak jakby przyjęte, narzucone i etos nakazuje, że pewne rzeczy pewnym typom postaci się nie przydarzały. Tutaj Rugna mówi nu, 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 niespodzianka. I od momentu, kiedy pierwsza taka rzecz się wydarzyła, to film naprawdę mnie złapał. I miałam parę takich momentów, kiedy film naprawdę trzymał mnie w napięciu, bo wiedząc, że coś wydarzyło się chwilkę temu, bałam się praktycznie o każdego bohatera. Zwłaszcza, że i tutaj myślę, Rugna zasługuje na kolejną pochwałę. Napięcie w tym filmie jest bardzo dobrze budowane w poszczególnych scenach. My wiemy pewne rzeczy, których nie wiedzą nasi bohaterowie, albo inaczej, które część naszych bohaterów wie, ale inni nie wiedzą, ignorują i po prostu czekamy, kiedy to się stanie. To jest takie piękne odwołanie do tego pistoletu Czechowa, który wiemy, że gdzieś tam jest i że musi w którymś momencie wystrzelić, więc tutaj jak najbardziej budowanie napięcia i payoff bardzo dobrze ze sobą współgrają. Także był to jeden z niewielu filmów, na których siedziałam i co jakiś czas mówiłam, o kur... Jest to film, który ewidentnie zaliczyłabym jako niemiły film. Jest to bardzo nihilistyczny take dotyczący deprawacji tych najbardziej niewinnych i tych najbardziej bezbronnych. Film po prostu nie bierze jeńców i z każdą kolejną sceną odbiera nam nadzieję na jakiś happy end. I chociaż wydaje mi się, że sama końcówka, sam finał mogłaby być trochę lepsza, to tematycznie ten film dotyka jakichś takich zakamarków mojego mózgu odpowiedzialnych za niepokój i myślę, że to jest wielka siła tego filmu. Generalnie w teorii, w sumie w praktyce film jest o opętaniu, przy czym traktuje to opętanie w trochę taki specyficzny sposób, bo bardziej przypomina to wirusa, jakąś chorobę rozprzestrzeniającą się po okolicy, niż takie klasyczne opętanie, jakie mogliśmy zobaczyć na przykład niedawno w filmie Egzorcysta Wyznawca. I myślę, że to jest super, zwłaszcza że w toku takiej delikatnej ekspozycji mamy dokładnie wprost powiedziane, jakie są pewne zasady, do których, co do których trzeba się stosować, które trzeba respektować, żeby się wybronić przed tym czymś, czymkolwiek to coś jest, co pozwala nam, widzom, którzy pierwszy raz stykają się z czymś takim, pierwszy raz stykają się z taką formą opętania, bardzo szybko połapać się, co jest co i może nie tyle dlaczego pewne rzeczy się dzieją, ale co powinno się stać, żeby rzeczy dalej się nie działy. W tym momencie dochodzimy do takiego elementu, który wydaje mi się może być dla całej rzeszy publiczności taką największą kością niezgody, największym problemem w tym filmie, a mianowicie, że para dwóch głównych bohaterów, którzy są braćmi, zachowują się miejscami, powiedziałabym, nieroztropnie. I myślę, że w normalnych okolicznościach, kiedy w horrorze zwłaszcza stykamy się z bohaterem, który robi po prostu kretyńskie błędy, zwłaszcza te takie, wiecie, najbardziej kliszowe, że w momencie, kiedy atakuje cię zamaskowany zabójca, to zamiast uciekać na zewnątrz, ty uciekasz na górę do swojej sypialni i chowasz się pod łóżkiem. Albo to, że nie działa światło, a ty i tak schodzisz do piwnicy bez żadnej latarki ani niczego i totalnie nieuzbrojona, chociaż pistolet leży na blacie w kuchni. To to są takie rzeczy, na widok których krzyczymy: o nie, ty debilu, mam nadzieję, że zaraz zginiesz. I bardzo często tak właśnie jest. Tutaj wydaje mi się jednak, że główni bohaterowie są po prostu niezbyt bystrzy.
A co gorsza, wydaje mi się, że oni bardzo często podejmują różnego rodzaju decyzje, bo wydaje im się, że w ten sposób mogą zażegnać i odwlec to zło, które się zakrada. No właśnie, film nazywa się po angielsku When Evil Lurks, a po hiszpańsku Cuando acecha la maldad, co myślę, że jeśli miałoby to dostać jakiś polski tytuł, to taki najbardziej poprawny tytuł to by było Gdy zło się zakrada. Tak czy siak, wracając do bohaterów. Wydaje mi się, że właśnie postawa tych dwóch braci, a zwłaszcza tego starszego brata, jest taką kolejną cegiełką dokładającą się do tego nihilizmu tego filmu, tego, że, że nic nigdy nie było ładne, że ludzie nie mają szansy na dostąpienie odkupienia, że nie ma żadnego zbawienia, nie ma światła na końcu tunelu i że wszystko to jest brud, smród, gnój, bagno, wszyscy są źli. No i ogólnie to jest taki, powiedziałabym, dość mocno depresyjny film, ale mi się podobał. Tak wiem, jestem dziwna. Czego mi w nim zabrakło? Zabrakło mi trochę fajerwerków. Faktycznie pierwsza połowa filmu uderza w takie bardzo dobre, bardzo wysokie C, jak dla mnie, i chciałabym, żeby ten poziom się utrzymał, ale jednak z biegiem filmu energia tak jakby się wytraca i koniec końców ostatni akt i jego zakończenie jest takie... Mm, liczyłabym na coś innego. No i wiadomo też, główni bohaterowie, za którymi podążamy, chociaż wpisują się tematycznie w całość tego filmu, no to jednak chciałoby się może, żeby podejmowali jakieś takie lepsze decyzje, mniej brzemienne w skutkach. A z drugiej strony też ich rozumiem, bo w sumie są tacy prawdziwsi w tej swojej takiej ułomności, niedoskonałości, przez to stanowią idealną pożywkę dla tego zła, które się zakrada. Film ten na spokojnie, na sztywno dostaje ode mnie ocenę siedem na dziesięć. No i teraz co mogę Wam polecić? Tak jak już powiedziałam, są V P N-y. Żyjemy w dobie globalnej wioski, więc może macie jakichś znajomych, którzy mają dostęp do Shuddera. Nie mam zielonego pojęcia, czy ten film kiedykolwiek trafi do jakiejś takiej szerszej dystrybucji w Polsce. Pewnie nie. Czy będzie można go gdzieś oglądać na jakimś streamingu? Ciężko jest mi powiedzieć. Ja po prostu po obejrzeniu go stwierdziłam, że to jest coś, o czym chciałabym Wam powiedzieć, czym chciałabym się z Wami podzielić, czym chciałabym Was zarazić i uczulić Was na to, że jeśli kiedykolwiek uda Wam się trafić na ten tytuł, to jest to tytuł, po którym moim zdaniem warto sięgnąć, chociażby pod względem tego, że jest to film zdecydowanie inny niż to, co zazwyczaj jest nam pokazywane w kinach. Także życzę Wam powodzenia, życzę Wam szczęśliwych łowów i mam nadzieję, że nie zawiedziecie się, jeśli uda się Wam złowić ten tytuł gdziekolwiek w sieci. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków, odwiedzenia mojej strony na Facebooku, żeby być na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się na tym kanale. No i co? Do zobaczenia następnym razem.